Z pewnością słyszeliście już wiele historii o zaginięciach. Można przypuszczać, że ich bohaterami były osoby uwikłane w trudne relacje rodzinne, cierpiące na zaburzenia psychiczne, posiadające długi czy też inne problemy, które zmusiły ich do ucieczki od otaczającej rzeczywistości. Rodziny zaginionych przez wiele miesięcy, a czasami nawet i lat, nie tracą nadziei i wciąż szukają swoich bliskich. Dzisiejsza opowieść jest szczególnie tragiczna, gdyż rozwiązanie zagadki zaginięcia osiemnastolatka ze stanu Colorado było praktycznie na wyciągnięcie ręki. Aż trudno sobie wyobrazić, ile przecierpiał, zanim został odnaleziony, ale o tym dopiero za chwilę. Był 8 maja 2008 roku. Osiemnastoletni wówczas Joshua Maddox poinformował swoją siostrę o tym, że wychodzi na spacer. Chłopak bardzo lubił tę formę spędzania wolnego czasu i często spacerował samotnie. Mieszkał bowiem na terenie Parku Narodowego, znanego z malowniczych krajobrazów, gęstych lasów, gór i wielu jezior. Typowe Colorado. Jego powrót mocno się opóźniał. Zazwyczaj znikał na kilkanaście lub kilkadziesiąt godzin, lecz tym razem było inaczej. Joshua nie zostawił żadnej informacji oraz nie dawał żadnych znaków życia, więc po kilku dniach, a mianowicie 13 maja, rodzice zgłosili jego zaginięcie. Poszukiwania rozpoczęły się od dokładnego sprawdzenia miasteczka, a także przesłuchania rodziny oraz znajomych osiemnastolatka. Służby nie paliły się do przeczesania okolicznych lasów, gdyż z uwagi na ich powierzchnię oraz gęstość byłoby to niezwykle trudne i mozolne. To z kolei skłoniło ojca chłopaka, Michela, do działania na własną rękę. Mężczyzna szukał go w schroniskach dla bezdomnych w całym stanie, a także dokładnie sprawdził wszystkie kempingi oraz pola namiotowe. Nie trafił jednak na żaden ślad po swoim synu. Wtedy jeszcze nie miał pojęcia, że sprawa jego zaginięcia będzie ciągnąć się przez kilka następnych lat.
Joshua Maddux urodził się 9 marca 1990 roku w miasteczku Woodland Park, położonym w hrabstwie Teller w stanie Colorado. Mieszkał tam wraz z rodzicami, bratem i dwiema siostrami. Chłopak wyróżniał się długimi włosami oraz beztroskim podejściem do życia. Ponadto uwielbiał muzykę, a w wolnych chwilach pisał piosenki i grał na gitarze. W szkole miał być lubiany zarówno przez rówieśników, jak i nauczycieli. W 2006 roku Joshua przeżył niewyobrażalną rodzinną tragedię. Jego starszy brat, Zachary, który borykał się z poważną depresją, postanowił odebrać sobie życie. To wydarzenie z pewnością odcisnęło swoje piętno nie tylko na Joshu, dla którego Zachary był prawdziwym wzorem, ale również na całej rodzinie Maddoxów. Powrót do względnej normalności z pewnością nie był dla nich łatwy. Życie musiało jednak toczyć się dalej. Po 2 latach od tamtego wydarzenia Michael Maddux otrzymał kolejny cios od losu. Kilkutygodniowe poszukiwania jego młodszego syna nie przynosiły żadnych rezultatów. Początkowo miał nadzieję, że Joshua wyjechał z miasteczka po to, aby rozpocząć całkiem nowe życie gdzieś w innym miejscu. Jego największym marzeniem było przecież zostanie profesjonalnym muzykiem, przebywającym wiecznie na długich trasach koncertowych. Inni zaś, biorąc pod uwagę talent literacki chłopaka, pomyśleli, że ten zaszył się gdzieś w spokojnym miejscu, z dala od ludzi, aby napisać swoją pierwszą książkę. Brak jakiegokolwiek kontaktu z jego strony był jednak dość niepokojący. Jego relacje z członkami rodziny były przecież bardzo dobre, a wszyscy wciąż wzajemnie się wspierali. Czas mijał nieubłaganie, a Maddoxowie wciąż liczyli na to, że pewnego dnia Joshua stanie w drzwiach swojego domu, w towarzystwie nowej rodziny, starszy o kilka lat, ale zarazem cały i zdrowy. Małżeństwo nie przetrwało jednak próby czasu. Cała sytuacja sprawiła, że para oddalała się od siebie i wkrótce wzięli rozwód. Niedługo potem rodzina opuściła Woodland Park, jednak Michael postanowił, że nie sprzeda ich rodzinnego domu na wypadek, gdyby Joshua pewnego dnia chciał do nich wrócić. Gdy wszystko wskazywało na to, że chłopak nigdy nie zostanie odnaleziony, wydarzyło się coś nieprawdopodobnego.
To, o czym za chwilę usłyszycie, wydarzyło się w 2015 roku, czyli 7 lat po zaginięciu Joshua. Pewien przedsiębiorca budowlany z Colorado, Chuck Murphy, zdecydował o zburzeniu drewnianej chatki znajdującej się na rozległym terenie otoczonym wysokimi sosnami. Mężczyzna kupił tę nieruchomość już w latach 50. Jeszcze wcześniej pełniła ona funkcję lokalu restauracyjnego, a jego właścicielem był Big Bert Bergstrom. Szwed przypłynął do USA w 1912 roku i po zniesieniu prohibicji prowadził tam przybytek, w którym każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Jedzenie, alkohol, kobiety lub gry hazardowe. Gdy miejsce zostało odkryte przez FBI, Bergstrom został aresztowany, jednakże ława przysięgłych wkrótce uznała go za niewinnego. Po przejęciu domu przez Chucka Murphy'ego zamieszkał tam jego brat. Po jego śmierci budynek pełnił funkcję przechowalni różnych rzeczy. Właściciel zaglądał do niego tylko raz na kilkanaście miesięcy, a więc po pewnym czasie zaczął popadać w coraz większą ruinę. Chuck zdecydował, że na terenie należącym do jego działki postawi 32 domy jednorodzinne. W sierpniu 2015 roku na miejscu rozpoczęły się prace rozbiórkowe. Siódmego dnia tego miesiąca Murphy przybył na miejsce i poczuł nieprzyjemny zapach. W trakcie rozbiórki jednego z kominów robotnicy sprawdzili jego wnętrze, przy okazji dokonując makabrycznego odkrycia. W wąskim przewodzie, zaraz nad paleniskiem, znaleźli szkielet mężczyzny ułożony w pozycji embrionalnej, z nogami skierowanymi do dołu i kolanami znajdującymi się nad głową. Dodatkowo jedna z rąk zasłaniała twarz, a kości ubrane były tylko w koszulkę. Właściciel budynku od razu zawiadomił policję, która na miejsce przybyła wraz z koronerem. Na podstawie dokumentacji dentystycznej oraz faktu, iż jeden z palców u dłoni odnalezionego był krótszy, stwierdzono, iż zwłoki należą do Joshua Maddoxa. Jego bliscy nie mogli uwierzyć, że rozwiązanie zagadki było tuż obok. Budynek należący do Chucka Murphy'ego znajdował się bowiem zaledwie 1 kilometr od domu rodzinnego Maddoxów. Podczas poszukiwań chłopaka nie sprawdzono go dlatego, że od kilku lat nikt już w nim nie mieszkał. Ponadto z pewnością nikt nie wpadłby na pomysł, aby zajrzeć wtedy do komina. Oprócz tego policjanci uznali, iż ze względu na położenie domu, który znajduje się na dużej działce otoczonej wysokimi sosnami, nikt i tak nie byłby w stanie usłyszeć żadnego wołania o pomoc.
Według wstępnych przypuszczeń przyczyną śmierci była hipotermia lub odwodnienie. W pierwszym przypadku zgon mógł nastąpić po kilkudziesięciu godzinach, natomiast w drugim po kilku dniach. Wiadome jest, że Joshua nie umarł z głodu, gdyż zazwyczaj dzieje się to dopiero po kilku tygodniach. W jego organizmie nie odnaleziono dowodów na obecność środków odurzających, choć testy toksykologiczne wykonano po 7 latach i one mogły nie dać miarodajnych wyników. Dodatkowo nie stwierdzono żadnych urazów, złamań kości czy śladów po zadaniu ciosów nożem lub innym narzędziem. W oparciu o te informacje można było więc założyć, że śmierć zaginionego chłopaka nie była natychmiastowa. Nie było również żadnych dowodów na to, iż w sprawę zamieszane były osoby trzecie. 28 września tego samego roku koroner Al Born, który zajmował się całą sprawą, poinformował, że do śmierci chłopaka doszło w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Uznał, że Joshua wszedł do komina i po prostu w nim utknął. Pozycja, w której został znaleziony, mogła wskazywać na to, że próbował dostać się do środka. Koroner stwierdził, że najbardziej prawdopodobna przyczyna śmierci osiemnastolatka to hipotermia. Biorąc pod uwagę temperatury, które w okresie jego zaginięcia spadały w nocy nawet do minus 7 stopni Celsjusza. Członkowie rodziny Maddoxów mieli zastrzeżenia co do pracy specjalisty. Ponadto właściciel domu nie zgadzał się z teorią, jakoby do śmierci chłopaka doszło w wyniku wypadku. Tłumaczył, iż 20 lat wcześniej podczas budowy komina zastosowano grubą stalową kratę na hakach, która miała uniemożliwić zwierzętom oraz gałęziom dostanie się do środka. W taki sposób zabezpieczono również kominek i palenisko. Murphy wystosował do policji specjalny list, w którym wyjaśnił techniczne zawiłości dotyczące budowy komina. Z tego powodu służby zostały zmuszone do wznowienia śledztwa. W dodatku palenisko kominka było zastawione od wewnątrz ciężkim stołem, który uniemożliwiał komukolwiek dostanie się w jego pobliże. Był to według właściciela dowód na to, że komuś zależało na tym, aby Joshua został uwięziony w przewodzie kominowym. Ponadto Murphy dodał, że stół wcześniej znajdował się w kuchni. Koroner spotkał się z mężczyzną, lecz nie doszli do wspólnych wniosków. Ten pierwszy upierał się przy tym, iż nie da się dokładnie określić tego, w jaki sposób chłopak dostał się do komina. Ten drugi utrzymywał, że ktoś z pewnością zmusił go do wejścia do środka lub wcześniej pozbawił go życia, a ciało umieścił w taki sposób, aby nikt go nie znalazł.
Oprócz tego Alborn w swoim raporcie napisał, że wspomniana wcześniej krata, której jednak nie udało się znaleźć na miejscu, mogła być zardzewiała, a co za tym idzie, mogła nie zabezpieczać komina najlepiej. Murphy odpowiedział, że podczas rozbiórki komina zabrano wszystkie metalowe elementy i oddano je na złom, co wyjaśniałoby brak kraty podczas odkrycia zwłok. Koroner przyznał, że sprawa śmierci Joshua Maddoxa jest bardzo tajemnicza, ale jednocześnie wykluczył udział osób trzecich. Według niego chłopak prawdopodobnie dostał się do chatki, następnie z jakiegoś powodu ściągnął buty, skarpetki, spodnie, bieliznę i wszedł do komina. Trudno uwierzyć jednak w tę wersję wydarzeń. W poprawionym raporcie z autopsji napisano, że śmierć chłopaka nastąpiła z powodu wypadku, morderstwa lub innej nieustalonej przyczyny. Dlaczego półnagi młody mężczyzna miałby z własnej woli wyjść z budynku i próbować jeszcze raz dostać się do środka, ale tym razem przez komin? Wkrótce jeden z mieszkańców Woodland Park zadzwonił na policję i powiedział, że niejaki Andrzej Newman chwalił się tym, iż wsadził Joshua do dziury. Mężczyzna był 20-letnim włóczęgą, który krótko po zaginięciu Maddoxa, a konkretnie w maju 2009 roku, przeniósł się do stanu Nowy Meksyk. Poznał tam dwóch mężczyzn, z których jeden był niepełnosprawny, a drugi był jego opiekunem. Newman postanowił zatrzymać się u nich na noc, gdyż nie miał dokąd się udać. W pewnej chwili, gdy opiekun niepełnosprawnego wyszedł do łazienki, odkrył, że jego podopieczny nie żyje, a powodem jego śmierci są najprawdopodobniej uderzenia nożem. Po długim pościgu udało się schwytać oraz aresztować sprawcę. Ten przyznał się do morderstwa, ponadto wyznał, iż jakiś czas temu w stanie Taos zabił pewną kobietę, a jej ciało ukrył w beczce. Okazało się, że policja odkryła wspomniane zwłoki wcześniej i aresztowała już kogoś innego. Postępowanie przeciwko Newmanowi w tamtej sprawie zostało więc umorzone z powodu braku dowodów. Co do sprawy Joshua Maddoxa, nie było żadnych konkretnych dowodów na to, że Newman go znał i miał cokolwiek wspólnego z jego śmiercią. Policji nie udało się połączyć obu wątków, nawet mimo tego, iż kilku mieszkańców Woodland Park sugerowało, że młodzi mężczyźni naprawdę mogli się znać, gdyż oboje uwielbiali grać na gitarze. Ponadto Andy Newman miał być członkiem lokalnego zespołu muzycznego. Uznano jednak, że to nie on przyczynił się do śmierci Joshuy.
Newman z pewnością był odpowiedzialny za wiele innych przestępstw, m.in. włamania. W trakcie śledztwa nie odkryto jednak śladów wtargnięcia do domu należącego do Chucka Murphy'ego, choć oba wątki wyjątkowo do siebie pasują. Budynek, który przez wiele miesięcy stał pusty, mógł być łakomym kąskiem dla lokalnego włóczęgi. A może to jego właściciel okłamał policję w sprawie stalowej kraty w kominie? Może bał się, że rodzina zaginionego pozwie go za brak zabezpieczenia posesji. Jedna z teorii mówi o zakładzie, zgodnie z którym Joshua umówił się ze swoim tajemniczym znajomym lub kilkoma znajomymi, że wejdzie do komina. Następnie jego towarzysze mieli zabarykadować wejście, lecz cały żart wymknął się spod kontroli, a więc czym prędzej uciekli z miejsca zdarzenia. Jeśli to prawda, dlaczego nikt o tym nie poinformował, gdy można było jeszcze uratować chłopaka? Dlaczego oprócz koszulki nie miał na sobie żadnych innych ubrań? Czy był to również element zakładu? Dom Chucka Murphy'ego nie uzyskał statusu miejsca zbrodni, a więc nie zabezpieczono tam żadnych śladów, nie zebrano odcisków palców czy jakichkolwiek próbek DNA. Prawdą jest również, że gdyby były tam pozostawione, po 7 latach mogłyby ulec zatarciu. Fakt, że całe zdarzenie od początku zostało zakwalifikowane jako nieszczęśliwy wypadek, nie pozwolił na sprawdzenie innych możliwości. Zrozumiałe jest również, że z powodu zaawansowanego rozkładu zwłok, z których pozostał jedynie sam szkielet, nie można było jednoznacznie stwierdzić, czy na ciele Joshuy znajdują się rany czy powierzchowne obrażenia. Choć do dnia dzisiejszego do końca nie wiadomo, co tak naprawdę stało się w domu należącym do Chucka Murphy'ego, to jedno jest pewne. Joshua Maddox, o ile jeszcze żył, gdy znajdował się we wnętrzu komina, to był w tamtym momencie kompletnie bezradny i bezsilny. Prawdopodobnie wiedział, że śmierć jest już coraz bliżej, ale nie mógł z tym nic zrobić. Dziękuję Wam za wysłuchanie kolejnego odcinka. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, a my słyszymy się w niedzielę o godzinie 20 na kanale Kryminalnym. Życzę wszystkim spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.